Należę do grupy mężczyzn nadzwyczaj szczodrze obdarzonych przez matkę naturę owłosieniem. Wiecie, brzuch, klata, plecy, dupa, podbrzusze, jajca, słowem wszędzie. Niekiedy, by upodobnić się do człowieka, podejmuję zabiegi stosowane zwykle przez kobiety. Bezskutecznie. One, znaczy włosy, nie kobiety, mają to do siebie, że odrastają. W pewnym sensie stałem się ciekawostką przyrodniczą za sprawą tego owłosienia. Zainteresowali się mną dziennikarze. Miałem propozycję od Kuby Wojewódzkiego i Dominiki Wielowiejskiej, ale odmówiłem. Zdecydowałem się tylko na dwa reportaże, w których byłem bohaterem. Jeden z bohaterów prowadziła Martyna Wojciechowska, a drugi Wojciech Cejrowski. Nie przytoczę szczegółów, bo przed publikacją mam zakaz spoilerowania, więc pozwolę sobie tylko skrótowo, jako zwiastun, zapowiedzieć oba reportaże. Martyna Wojciechowska.
Chlip, chlip. Zaburzona gospodarka hormonalna. Niezdrowo objawiający się testosteron. Zdzisław miał problemy. Koledzy nazywali go Yeti na basenie. Gdy wchodził do sauny, ratownik kazał mu zdjąć sweter, którego wcale na sobie nie miał. Ciężko jest żyć w świecie, który dehumanizuje. Chlip, chlip.
Cejrowski. To jest, proszę państwa, małpa. Pan się przesunie. Darwin może i miał rację. <laughs> Jak masz takiego kolegę i go ogolisz, włosy idealnie upchają wnętrze poduszki. Taka poduszka trzyma potem całą zimę. Nie to co to gówno z supermarketów. A po zimie? Bo zimie, proszę państwa. Paweł znowu zarasta i znowu go można ogolić. Będzie na kołderkę na późne, letnie wieczory. Dziękuję panu bardzo. Ronsia, od Martyny Wojciechowskiej otrzymałem talon na ubrania z Czerwonego Krzyża i obietnicę, że jak życie dalej mnie pokopie, to zostanę jej maskotką. Pan Wojciech wręczył mi natomiast paletę yerby mate i obietnicę czterech zdrowasiek w mojej intencji. Czasem te włosy się przydają.